Druga część szpital pet shopów. No dobra. Wiem, że to jest trochę dziwne, ale teraz musimy już jechać do domu. Hmm, czemu? No bo musimy. O! To jest tablet. Na pewno będzie w twojej nowej książce. A no właśnie, rozłóżmy ją i pouczmy się trochę słówek. Zobaczymy, czy coś się uda. No dobra, to w sensie był już, no, w sensie to było w drugim dniu, no w sensie, no drugi dzień szpitala, bo przez dzień dwa dni.